Za wynalazcę telefonu uważa się Aleksandra Grahama Bella. Jednak Bell wcale nie planował zbudować telefonu. Chciał skonstruować urządzenie do wzmacniania dźwięku, które pomogłoby osobom niedosłyszącym. Okazało się jednak, że stworzone przez niego urządzenie było zbyt duże, aby mogło służyć jako aparat słuchowy. Za to łącząc dwa takie urządzenia otrzymywało się możliwość przekazywania dźwięku na odległość. Bell opatentował swój wynalazek w 1876 roku. Jego konkurentem był Ellis Gray, który swój telefon zgłosił do urzędu patentowego dosłownie kilka godzin po Bellu. Obaj panowie stoczyli słynną bitwę prawną, z której zwycięsko wyszedł Bell.